Mówi, jak to mówi? O co chodzi? Co wy tutaj? Co to jest? Mówi, przecież to są nasze cyfry. No to pada odpowiedź do mnie, są nasze cyfry. Wy macie nasze cyfry po prostu, tak?
Tak.
Nie są żadne, że Arabowie sobie stworzyli jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, tylko to są nasze cyfry. A dlaczego są to nasze cyfry? Dlatego, że mają yy, kąty, tak?
Kąty.
I na przykład no, jedynka to tutaj też sobie to jest tak, czyli jest jeden kąt. Dwójka jest tak, jak Z.
Tak, bo wiesz co, dużo było, dużo było w takich komentarzach ludzi, mówi, gdzie dwójka, tutaj przecież gdzie tu widzieć dwa kąty, tylko oni nie piszą tak jak my.
Mhm. Idzie tak, proszę Państwa, Z, tak, trójka idzie tak i wszystko się zgadza.
Oni nie piszą tak. Tak.
A na przykład ta siódemka idzie tak, idzie tak, e, czekaj, idzie tak, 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 w ten sposób, tak? I też in, inaczej troszeczkę wyglądają, ale siódemka...
Oni y, też, tak, i oni powiedzieli, że Grecy mają bardzo podobne, y, bardzo podobne y, litery.
Musielibyście Państwo sięgnąć do tej książki i sobie to zobaczyć.
Tak, bo oni to właśnie pokazali, jak te, jak, jak te kąty wyglądają, że to nie jest tak, jak my teraz piszemy, że dwójeczka jest taka ładna, czy nie.
Ale to nawet, nawet zobacz, nawet zobacz ten, ten moment, jaki jest intrygujący, tak? Że człowiek, który by wymyślał ten świat ichniejszy, no nie wstawiłby takiej, takiej miny, tak? Że mają cyfry takie jak nasze. Nie, to jest inny świat, mają cudowne jakieś hieroglify, coś, prawda? Tych rzeczy świadczących o tym, że, że ta historia zawiera w sobie jakieś naprawdę drugie, trzecie, czwarte, piąte dno jest tyle, że my musimy, my nie możemy tego tak po prostu odrzucić, tak? My musimy po prostu wiedzieć, że w tym jest jakaś tajemnica. Nie, ja uważam, że nie można wszystkiego z tej książki brać, tak?
Mhm.
Przez to, że oni dali znak, że potrafią mu coś wykreować. Więc ja na przykład twierdzę, to jest moje zdanie prywatne, że te pierwsze, pierwsze sceny opisane przez niego, te, te mrówki, coś, one zostały mu sztucznie wykreowane jako pewnego rodzaju ostrzeżenie dla Ziemi.
Mhm. Mhm.
Bo tam jest dużo też alegorii, dużo takich przenośni, tak?
Zresztą nawet nie wiem, czy zauważyłaś, tam też jaka była taka sytuacja, kiedyś mówili o próbach nuklearnych Francji, które kończą się tym, że ryby, które są w morzu czy tam w oceanie, gdzie oni tam mają te próby nuklearne, dostają promieniowania i y, zaczynają, oni się boją, że urosną do gigantycznych kształtów. O tym się nie mówi, tak?
On tam zresztą mówi o, wiesz, no w zasadzie facet, który mówi w tej książce, czy Michel podaje te informacje ich, no to są przez nas zweryfikowane przez to, co my tutaj możemy zweryfikować na Ziemi, tak?
Mhm.
Czyli mówi o reinkarnacji, mówi o karmie, mówi o tym, że samobójstwo jest złe. Wszystko to tam mówi, tak?
Tak.
Yy, czyli ta wiedza jest, no, musiałby wcześniej naprawdę, wcześniej sobie dowiedzieć się o tym, poznać. To nie jest takie, nie jest takie proste.
Znaczy nawet